Dziś bierzemy na warsztat temat, który jest, no wiesz, jednocześnie uniwersalny i niezwykle intymny. Relacja ojca z córką. A konkretnie to, co dzieje się, gdy ta relacja zostawia po sobie głęboką psychologiczną ranę. Nasze materiały, oparte w dużej mierze na pracy analityczki jungowskiej Lindy Schierse Leonard, od razu rzucają nam wyzwanie. Zapomnijcie o prostym rozwiązaniu, o jakimś plastrze na ranę. To, co opisują, to długa, wewnętrzna podróż.
I co ciekawe, to nie jest prosta droga z punktu A do B.
Właśnie. To raczej spirala.
Ta metafora spirali jest absolutnie kluczowa na samym początku. To jest, wiesz, fundamentalne założenie.
Co to dokładnie znaczy?
Że będziemy wracać do punktu wyjścia.
Nie do końca. To oznacza, że w procesie leczenia nie idzie się do przodu linearnie. Będzie się wielokrotnie powracać do tych samych bolesnych miejsc, tych samych wspomnień czy wzorców zachowań. Ale, i to jest kluczowe, za każdym razem, schodząc niżej w tej spirali, robi się to z nowej perspektywy, z głębszą świadomością.
Aha, czyli to nie jest powtarzanie błędu, to jest pogłębianie rozumienia.
Dokładnie. I jeszcze jedna, fundamentalna rzecz, którą trzeba ustalić na starcie. Celem tej całej podróży nie jest konfrontacja z realnym ojcem, zmuszenie go do zmiany, czy nawet uzyskanie przeprosin. Czasem to jest po prostu niemożliwe.
Czyli nie chodzi o to, żeby naprawić świat zewnętrzny.
Dokładnie. Chodzi o transformację wewnętrznego świata, o zmianę tego, jak obraz ojca funkcjonuje w psychice kobiety.
Czyli to praca nad wewnętrznym portretem, a nie nad żywą osobą.
Tak, celem jest odzyskanie utraconych części siebie, zintegrowanie ich i w efekcie odnalezienie własnego, silnego centrum. To podróż do wewnątrz, po pełnie.
Dobrze, to rozłóżmy to na czynniki pierwsze. Jeśli to jest podróż, to jaki jest jej pierwszy krok? Od czego w ogóle zacząć, gdy czuje się tylko ból i, no, chaos?
Pierwszym krokiem, i to jest krok gigantyczny, jest świadomość.
Świadomość czego?
Chodzi o to, żeby w ogóle zobaczyć i nazwać te niewidzialne mechanizmy, te pancerze, które zbudowało się wokół rany, żeby przetrwać. Nasze źródła podają tu kilka bardzo obrazowych archetypów, na przykład pancerna Amazonka.
Pancerna Amazonka. Kurczę, to brzmi znajomo, to nie jest postać z mitologii, prawda?
Absolutnie nie. To może być współczesna kobieta sukcesu, prezeska firmy, która zbudowała wokół siebie mur z osiągnięć.
Mhm.
Każdy kolejny dyplom, każdy awans, każdy zdobyty cel to jest jakby kolejna płyta w tej zbroi. W świat zewnętrzny widzi siłę, niezależność, kompetencje.
A pod spodem?
A pod tą zbroją jest ogromna wrażliwość, do której nikt łącznie z nią samą nie ma już dostępu. Zbroja, która miała chronić, stała się więzieniem.
Rozumiem. A drugi przykład, który się pojawia, to Wieczna Dziewczyna. To jest ta kobieca wersja Puer Aeternus, tak?
Tak, to drugi biegun. Kobieta, która psychologicznie nigdy nie dorosła, unika odpowiedzialności, trwa w stanie zależności czy to od rodziców, czy potem od partnerów.
To taka, wiesz, urocza, ale trochę nieprzystosowana do życia.
Można tak powiedzieć. Jest czarująca, spontaniczna, pełna pomysłów, ale niezdolna do zakotwiczenia się w dorosłym życiu, do podjęcia zobowiązań. Jej życie to seria początków, które nigdy nie dochodzą do mety.
Czyli oba te wzorce, Amazonki i Wiecznej Dziewczyny, to tak naprawdę strategie przetrwania, które w pewnym momencie stają się destrukcyjne.
Właśnie. Stają się klatką.
W materiałach jest jedno genialne porównanie, które świetnie to ilustruje. Nawiązanie do baśni o Rumpelsztyku.
O tak, to jest fantastyczne.
Demon traci władzę nad królową w momencie, gdy ta poznaje jego imię, czyli samo nazwanie wzorca. Aha, to co robię, to jest właśnie mechanizm pancernej Amazonki, ma już uzdrawiającą moc.
Ma ogromną moc. Nazwanie demona, czyli wzorca, pozwala się od niego oddzielić. Kobieta przestaje być tym wzorcem, a zaczyna go mieć.
To jest subtelna, ale ważna różnica.
Ogromna. Zamiast myśleć, jestem słaba i muszę się bronić, może pomyśleć, mam w sobie mechanizm obronny, który nazywa się pancerna Amazonka. To tworzy dystans. To fundamentalny krok od bycia ofiarą okoliczności do odzyskania sprawczości. Czyli to moment, w którym można powiedzieć, okej, to jest mapa mojego wewnętrznego więzienia. Teraz mogę zacząć szukać wyjścia.
Dokładnie tak. Rozumiem, czyli samo nazwanie to pierwszy krok ku wolności. Ale czy to nie jest trochę, wiesz, intelektualna pułapka? Mogę sobie precyzyjnie zdiagnozować i nazwać swój wzorzec i co dalej? Czy samo etykietowanie wystarczy, żeby ten pancerz faktycznie zaczął pękać?
Słuszna uwaga. Absolutnie nie wystarczy. Nazwanie to dopiero otwarcie drzwi.
A co jest za tymi drzwiami?
A za tymi drzwiami jest to, co autorka nazywa fazą cierpienia. I to nie jest cierpienie w sensie bycia ofiarą, ale świadomego przejścia przez bardzo trudne emocje. A w centrum tego procesu, co jest fascynujące, stoją dwie potężne siły. Gniew i łzy. I to dochodzimy do czegoś, co wydaje mi się rewolucyjne.
Bo, no wiesz, większość popularnej psychologii mówi o odpuszczaniu, wybaczaniu, o szukaniu spokoju, a źródła, które analizujemy, idą w zupełnie przeciwnym kierunku. Mówią, że kluczem do uzdrowienia nie jest spokój, ale furia.
Dokładnie. I tu używa się mocnego słowa rage, czyli wściekłość, a nie zwykła złość. W źródłach ten gniew nie jest przedstawiany jako coś negatywnego, co trzeba tłumić.
Wręcz przeciwnie.
Wręcz przeciwnie, jest postrzegany jako niezbędna, życiodajna siła. To jest energia, która pozwala wreszcie powiedzieć nie. Przestać być miłą, grzeczną dziewczynką, która spełnia oczekiwania innych. To jest ta siła, która pozwala postawić granice.
Tak, to gniew pozwala ustanowić granice tam, gdzie ich nigdy nie było. To on daje siłę, by odrzucić projekcje i oczekiwania, które zostały narzucone.
Autorka idzie nawet dalej, symbolicznie łączy ten gniew z energią hinduskiej bogini Kali.
Tak, a Kali to bogini zniszczenia, ale zniszczenia, które jest twórcze. Ona niszczy to, co stare, skostniałe, fałszywe.
Aha.
Żeby zrobić miejsce na to, co nowe i autentyczne.
Dokładnie. Ten gniew to nie jest ślepa agresja. To jest precyzyjne, chirurgiczne cięcie, które oddziela kobietę od tego, co jej nie służy, co ją ogranicza. To jest odzyskiwanie własnej mocy.
Okej. Gniew jako siła tworząca granice to kupuje. Ale druga emocja to łzy. One wydają się kompletnym przeciwieństwem. W naszej kulturze często postrzegane są jako oznaka słabości, bezsilności.
Mhm.
Czy źródła nie sugerują, że płacz to po prostu powrót do roli ofiary? To jest właśnie ten paradoks. Gniew i łzy. To dwie strony tej samej monety. Gniew buduje zewnętrzne granice, a łzy rozpuszczają te wewnętrzne.
Jak to?
Według Leonard łzy mają moc topienia pancerza Amazonki. One leczą to, co nazywa zlodowaciałym sercem.
Z lodowaciałym sercem?
Tak, sercem, które w obronie przed kolejnym zranieniem zamknęło się na czucie. Łzy pozwalają na ponowny kontakt z autentycznym bólem, ze swoją wrażliwością, a bez tego kontaktu nie ma mowy o prawdziwej regeneracji psychicznej.
Jest tu też odwołanie do kolejnej baśni o bezrękiej dziewczynie.
Tak, w tej baśni bohaterka okaleczona przez ojca, który zaprzedał ją diabłu, chroni siebie i swoje dziecko właśnie kręgiem ze swoich łez. Diabeł nie może przekroczyć tej granicy.
Wow.
To piękna metafora pokazująca, że łzy nie są oznaką bezsilności, ale potężną siłą oczyszczającą i chroniącą. One zmywają fałsz i pozwalają dotknąć prawdy o swoim cierpieniu. To jest warunek uzdrowienia.
Mhm. Czyli mamy tę całą wewnętrzną burzę, gniew, który stawia granice i łzy, które leczą od środka.
To wszystko dzieje się w psychice. Ale co z realną osobą? Co z tym ojcem, który może nadal żyje, z którym trzeba się spotkać przy świątecznym stole?
Mhm.
Jak ta wewnętrzna praca ma wpłynąć na, powiedzmy, niedzielne obiady z nim? Czy celem jest konfrontacja?
To jest kluczowe pytanie i odpowiedź może być dla wielu zaskakująca. Nie, celem nie jest naprawienie ojca.
Naprawdę?
Naprawdę. Chodzi o transformację jego obrazu w psychice. To wymaga dwóch rzeczy. Po pierwsze, świadomego wyjścia z tego, co autorka nazywa ruchomymi piaskami obwiniania.
Ruchome piaski obwiniania. Dobrze powiedziane.
Obwinianie jest zrozumiałe, jest naturalną reakcją na krzywdę, ale na dłuższą metę jest pułapką. Utrzymuje w roli ofiary, w bierności, całą energię kieruje na zewnątrz, zamiast wykorzystać ją do budowania siebie.
Okej, czyli trzeba przestać obwiniać. A co jest tym drugim krokiem?
Drugi krok jest bardziej złożony. Polega na zobaczeniu w ojcu po prostu człowieka, z jego własnymi ograniczeniami, historią, ranami. To nie jest rozgrzeszanie, ale próba zobaczenia szerszego obrazu.
Ale to nie wszystko, prawda?
Nie. Co ważniejsze, i to jest sedno jungowskiej pracy, proces ten polega na odnalezieniu w swojej nieświadomości pozytywnego archetypu ojca. Źródła nazywają go mężczyzną z sercem.
Mężczyzna z sercem. To jest ta wewnętrzna figura, ten wewnętrzny głos, który może dać to, czego zabrakło w rzeczywistości. Wsparcie, poczucie struktury, akceptację i poczucie własnej wartości. Chodzi o to, by przestać szukać tego na zewnątrz, a znaleźć i zbudować to w sobie. To jest naprawdę potężna koncepcja. Muszę na chwilę się nad tym zatrzymać. Idea, że celem nie jest zmiana ojca, ale odnalezienie go w sobie, w pozytywnej, wspierającej formie.
Mhm.
To całkowicie zmienia perspektywę. Wygląda na to, że celem nie jest też odrzucenie żadnej części siebie, nawet tych, które na początku zdiagnozowaliśmy jako problematyczne, jak Amazonka czy wieczna dziewczyna.
Absolutnie nie.
W źródłach pojawia się piękna metafora kryształu jaźni.
Tak, i ona doskonale ilustruje proces integracji. Uzdrowienie nie polega na amputacji jakiejś części osobowości. Nie chodzi o to, by zabić w sobie Amazonkę.
To o co chodzi?
Chodzi o to, by obrócić ten kryształ jaźni w taki sposób, żeby każda z jego facet mogła odbić światło, czyli ujawnić swoją konstruktywną stronę.
Czyli siła Amazonki, jeśli nie płynie już z lęku, może być czymś dobrym.
Oczywiście, staje się zdrową ambicją, dyscypliną, umiejętnością osiągania celów, a spontaniczność i wyobraźnia wiecznej dziewczyny, gdy zostanie osadzona w dorosłej odpowiedzialności, wnosi do życia radość, kreatywność i zabawę.
Czyli każda z tych ról ma w sobie potencjał?
Dokładnie. Każda jest potrzebna. To wszystko prowadzi do ostatecznego kroku, który autorka nazywa sekretem uzdrowienia.
Jaki to sekret?
To jest moment, w którym kobieta przestaje projektować ducha, czyli poczucie sensu, celu, inspiracji, duchowości na mężczyzn.
Najpierw na ojca, który był pierwszym bogiem, potem na partnerów, guru, autorytety.
I co się wtedy dzieje?
I odnajduje tego ducha wewnątrz siebie, jako swój własny kobiecy pryncyp.
Czyli, co za paradoks, cała ta długa i bolesna praca nad raną zadaną przez ojca ostatecznie prowadzi do odkrycia w pełni niezależnej własnej kobiecości.
Właśnie tak. I to jest kobiecość, która nie definiuje się w opozycji do męskości, ani w uległości wobec niej. To jest kobiecość, która zna swoją wartość i jest zdolna do partnerskiego dialogu z męskością z pozycji siły, równości i pełni.
To wszystko brzmi jak gigantyczna, niemal heroiczna praca wewnętrzna. Czy w źródłach są jakieś wskazówki, jakieś, no wiesz, konkretne narzędzia, które mogą wspierać w tej podróży? Jak się za to zabrać w praktyce?
Oczywiście, to nie jest tylko teoria. Materiały wskazują na bardzo konkretne metody. Jedną z najważniejszych jest analiza snów.
Snów.
Tak, sny z perspektywy jungowskiej są językiem nieświadomości. Często dostarczają obrazów, które pokazują drogę wyjścia z impasu, kompensują jednostronną postawę świadomości. Autorka podaje przykłady własnych snów, jak ten o Zorbie, symbolizującym radość życia i kontakt z ciałem, czy o tybetańskiej świątyni, wskazującym na potrzebę duchowości.
Okej, czyli sny. Co jeszcze?
Drugim narzędziem jest szeroko pojęta twórczość – pisanie, malowanie, taniec.
Jak w przypadku samej autorki, która przelała swoje doświadczenia na papier.
Dokładnie. Twórczość pozwala nadać formę i sens cierpieniu, które inaczej jest tylko chaotycznym bólem. Pozwala zintegrować rozproszone części osobowości w spójną narrację.
I jest jeszcze trzecie narzędzie. Tak, trzecie i bardzo potężne. Aktywna wyobraźnia. To technika dialogu z wewnętrznymi postaciami. W źródłach pojawia się na przykład postać zdeprawowanego starca. Brzmi groźnie, kto to taki?
To nie jest przypadkowa fantazja. Zdeprawowany starzec, którego przywołuje autorka, to archetyp reprezentujący tę cyniczną, zgorzkniałą, negatywną część psychiki. To wewnętrzny krytyk, który sabotuje wiarę w dobro, miłość i nowe możliwości.
I co się robi z taką postacią?
Prowadzi się z nim świadomy dialog we wyobraźni. To próba zrozumienia jego korzeni i zneutralizowania jego niszczącej siły. Podobnie można rozmawiać z gniewnym chłopcem czy innymi częściami siebie.
Cały ten wieloetapowy proces spina na koniec jedna niezwykle obrazowa metafora z tadżyckiej baśni.
Tak, baśń o odważnej dziewczynie, czyli Courageous Girl.
To jest idealne podsumowanie całej tej podróży.
Jak to wygląda?
W tej historii córka, aby uzdrowić swojego ślepego ojca, co symbolizuje pracę nad raną, musi wyruszyć w niebezpieczną podróż w nieznane. To jest ten moment decyzji o podjęciu wewnętrznej pracy.
Okej.
Aby przetrwać w patriarchalnym świecie, musi przebrać się w męski strój.
Czyli świadomie nauczyć się używać cech stereotypowo męskich, asertywności, logiki, siły przebicia?
Dokładnie. Musi zintegrować w sobie te jakości, by móc funkcjonować w świecie. Ale i to jest kluczowe, na końcu swojej podróży, po zdobyciu celu, zrzuca męski strój i powraca do swojej autentycznej kobiecej postaci.
Nie zostaje w męskim przebraniu?
Nie, integruje te cechy, ale jej centrum pozostaje kobiece. To jest kwintesencja podróży, ku pełni zdolność do korzystania z całego spektrum ludzkich cech, będąc jednocześnie głęboko zakorzenioną we własnej tożsamości.
Podsumowując proces leczenia rany w relacji ojciec-córka, jak go opisują nasze źródła, to prawdziwa wewnętrzna odyseja. Nie chodzi o zmianę przeszłości, bo to niemożliwe.
Nie chodzi nawet o zmianę innych ludzi.
Dokładnie. Chodzi o świadomą, trudną pracę nad integracją rozproszonych części własnej psychiki, by odnaleźć w sobie nowe, silniejsze i bardziej autentyczne centrum.
To jest fundamentalna zmiana perspektywy. Spostrzegania siebie jako biernego produktu zranionej relacji na stanie się aktywnym twórcą własnego wewnętrznego świata.
I na odnalezienie w tym świecie siły i wolności.
Siły, sensu i wolności, niezależnie od okoliczności zewnętrznych.
To nasuwa ostatnią myśl do rozważenia, takie pytanie na wynos. Jeśli uzdrowienie tej konkretnej, osobistej i tak głębokiej rany ostatecznie prowadzi do odkrycia kobiecego ducha, niezależnego od męskiej projekcji, to jakie inne, głęboko zakorzenione w naszej kulturze historie mogłyby ulec transformacji, gdybyśmy spojrzeli na nie nie jak na zewnętrzne konflikty do wygrania, ale jak na wewnętrzne fragmenty naszej psychiki, które czekają na zintegrowanie.